Disco Barcja jest, ja to czuję. Disco Barcja jest, ja to czuję.
A my nadal jesteśmy na drugim ogólnopolskim festiwalu muzyki tanecznej Disco Barcja w Bartoszycach, gdzie tym razem przed kamerą mamy fana, prawdziwego fana muzyki disco polo.
Tak, nazywam się Artur Wróbel, jestem prezesem fanklubu Disco Polo w Ornecie. E, Fanklub istnieje ponad dwadzieścia pięć lat. Na dwudziestoleciu grał oczywiście król disco polo Zenek Martyniuk. Za darmo koncert dał. A my jeździmy co roku po różnych imprezach, robimy fotorelacje, wideorelacje jako media. Pozdrawiamy całą Ornetę, Bartoszyce i w ogóle wszystkich fanów muzyki disco polo na całym świecie.
E, proszę nam powiedzieć, jak długo istnieje fan klub?
Tak jak mówiłem, ponad dwadzieścia pięć lat. E, zaczęliśmy od Festiwalu Muzyki Tanecznej w Ostródzie, od trzeciego bodajże. Mamy swoją kronikę, tam zespoły się wpisywały, ale postanowiliśmy już nie wozić ze sobą kroniki, ponieważ te autografy to już jest, można prze-, powiedzieć, przeżytek. Co roku te same gwiazdy. Ale postanowiliśmy zrobić krok w tym kierunku, żeby robić fotorelacje, zdjęcia. Mamy też swój kanał na YouTube, który prowadzi Dawid Wanek, którego pozdrawiamy. Będzie też dzisiaj występował w zespole Barti. No i cóż, życzymy wszystkim widzom, fanom miłej, owocnej zabawy. No i do zobaczenia na wszystkich różnych koncertach z muzyką disco polo. Bo to mu-, muzyka do tańca, nie ma tam żadnych ich innych rocków, hip-hopów.
My,
To jest muzyka taka, którą się kocha, lubi, szanuje.
my przyłączamy się także do życzeń. Dziękujemy serdecznie, kochani. Bawcie się z nami dzisiaj bardzo mocno.
Pozdrawiamy wszystkich fanów i Ornetę, i Bartoszyce, i wszystkie okolice Warmii i Mazur.
Disco Barcja jest, ja to czuję.